Szanowni Państwo, drodzy klienci, zanim zdarzy nam się rozpocząć taką już konkretną współpracę, czyli przekazywanie Wam informacji o Dominikanie, a konkretnie nieruchomościach, które Was interesują, to rozmawiamy o naszej współpracy. I chciałbym w tym filmie poruszyć temat właśnie tej struktury formalnej, czyli to, co w dobrej umowie pomiędzy agencją a naszym klientem powinno się znaleźć, co powoduje, że Państwo się czują bezpiecznie i mogą od nas pewne usługi oczekiwać, a to, co my możemy spodziewać się po Państwa stronie. Bardzo istotna sprawa, e, którą najczęściej poruszamy już tuż na początku, to model współpracy z agencją. Jeżeli nie są Państwo w ogóle powiązani z agencją, która Państwa do danego budynku przyprowadza, to nie mogą liczyć na jakiekolwiek usługi czy wsparcie. One oczywiście czasem się pojawia, ale proszę mi wierzyć, że żadna formalna umowa między państwem a kupującym powoduje, że może się tak zdarzyć, że zostaną Państwo przedstawieni właścicielowi i w zasadzie na tym Wasz kontakt z agencją się skończy. A kupowanie na rynku przede wszystkim pierwotnym to często nawet dwa, nawet trzy lata współpracy, e, wymiany informacji, którą będą Państwo chcieli mieć pomiędzy państwem, agencją a właścicielem, a bez umowy, bez tego, co Państwo mogą, może agencja zagwarantować, to się po prostu może nie wydarzyć. Zadają Państwo pytanie, co tak de facto tracę, jeżeli nie podpiszę umowy i będę próbować e, samemu kupić nieruchomość tutaj. Bez agencji. Skontaktuję się z deweloperem, można dzisiaj w internecie znaleźć wszystkie informacje. Dlaczego tak ważne jest zorganizowanie sobie pomocy w procesie zakupu nieruchomości tutaj w Dominikanie? Jest przede wszystkim to, żeby nie zostać w tym procesie samemu, samemu sobie. E, mamy naprawdę sporo sygnałów, że zostali Państwo zgłoszeni do dewelopera jako potencjalni klienci i w zasadzie na tym skończyła się współpraca z agencją. No, nie mając umowy, nie mogą Państwo od nich w zasadzie niczego oczekiwać. No, pewnie zdarzają się też takie sytuacje, że ktoś tam dalej pomoże, ale naprawdę, jeżeli będą Państwo wymagającym klientem, a nie zapewnią sobie pewnie pewnych elementów takich współpracy, pomocy w tym procesie zakupowym, przede wszystkim na rynku pierwotnym, którego proces inwestycyjny trwa kilka lat, to mogą Państwo zostać sami sobie w tym, w tym całym zakupie nieruchomości wymarzonej, a w kraju, który jest oddalony o prawie dziesięć tysięcy kilometrów od Polski, to bardzo ważne, żeby na bieżąco mieć tą pomoc, mieć ją zapewnioną w umowie i móc z niej korzystać.
Tych pytań, dlaczego jeszcze, dlaczego jeszcze, dlaczego jeszcze jesteśmy potrzebni, w zasadzie co nowy klient, co nowy proces, to nam się powiększa. Ta pula pytań, ta pula naszego poczucia, że rzeczywiście nasza praca jest potrzebna. Mamy sygnały, że różne agencje, doradcy, którzy nie zajmują się profesjonalnie sprzedażą nieruchomości tutaj w Dominikanie, po prostu umywają ręce po podpisaniu przez Państwa promesy zakupowej bądź nawet wpłaty rezerwacji. Znikają de facto, jakby zrobili swoje. Natomiast może tak być, że będą Państwo w tym procesie osamotnieni, ale nie chcemy akceptować z naszej strony obniżenia standardu. Wynika to z jednej bardzo prostej kwestii. Próg wejścia do profesji agenta tutaj w Dominikanie w zasadzie nie istnieje, każdy może z nim zostać. Ktoś, kto posiądzie informację, że dany apartament jest do sprzedania, że dany deweloper coś buduje, już jest agentem. Ale bez podstaw, bez pewnej profesji, którą cały czas w jakiś sposób powiększa, nie szkoli się, nie poznaje kraju pod kątem infrastrukturalnym, nie ma tego całego networkingu, który Państwu w okresie od zainteresowania się nieruchomością po jej zakup, odbiór i korzystanie będzie potrzebny. Mówię tutaj o notariuszu, o księgowości, o prawnikach, o zarządcach, o innych agencjach, które spowodują, że na przykład, że nasza oferta może być szeroka. Nie wszystko musimy znać, ale dobrze jest znać kolegów, koleżanki po fachu, które poratują dobrą ofertą na Państwa potrzeby. To jest jeden z bardzo, bardzo wielu punktów, które warto zapamiętać, dlaczego trzeba wziąć profesjonalistę do pomocy w zakupie. Tu mogę Państwa zaskoczyć, ale spotkałem się z niejedną opinią, że to tej stronie, której tak naprawdę najbardziej zależy na tym zakupie i to ona najbardziej ryzykuje, jest oczywiście strona kupująca. I to ona powinna być najbardziej zainteresowana, żeby wziąć dobrego agenta, mieć dobrze napisaną umowę. Dobrze podpisana umowa z agentem jest jednym z głównych czynników wyeliminowania ryzyka złego zakupu. Tak mówiąc kolokwialnie. Po prostu my przez to, że oferujemy Państwu usługę opartą o umowę, którą możemy negocjować oczywiście, dodawać zapisy, modyfikować, no staramy się występować w takiej roli trochę Państwa prawnika. No chcieliby Państwo wziąć najlepszego, żeby bronił Państwa interesów, żeby był kompetentny, A bez tej formalnej struktury zwyczajnie jest ciężko tutaj w Dominikanie, ponieważ tak jak wspomniałem już w kilku filmach, próg wejścia do profesji agenta jest po prostu bardzo niski, a my jesteśmy w tej materii ekspertami i stąd zawsze naciskamy na sformalizowanie współpracy. Na przestrzeni całego procesu zakupowego agent jest potrzebny chociażby po to, żeby wsparł Państwa w, w kwestiach architektonicznych. Może niekoniecznie będzie dla Państwa rysował, ale pomoże wybrać szereg opcji, przede wszystkim odpowiedniego projektanta, czy samego, samą osobę, która będzie ten projekt koordynowała. No, nie wyobrażam sobie, że z Polski będą Państwo zajmować się tym wszystkim na odległość, online, rozpytywać, dopytywać, jeździć do Ikei czy do innych sklepów meblowych. Pomożemy wybrać profesjonalistę, a to, to są dla Państwa bezcenne, przespane noce i brak tego zamartwiania się w momencie, w którym trzeba kupić meble, trzeba doprojektować pewne kwestie, trzeba sprawdzić elektrykę, wentylację i tak dalej, i tak dalej. Dobrze wybrany agent poprowadzi Państwa do dobrze, czy do, do, do sprawdzonego architekta i projektanta. To może bardzo, bardzo oczywiste, ale no, <laughs> czy bezpieczeństwo samej transakcji jest w ogóle tematem kluczowym? Można sobie oczywiście odpowiedzieć, że tak, to jest pytanie retoryczne. Nawet mój wspólnik Leszek doświadczył takiej niemiłej historii, kiedy źle dobrany prawnik dogadał się z właścicielem gruntu i było bardzo, bardzo blisko transakcji, na której po prostu stracił. Stąd naprawdę istotne jest to, aby wybrać odpowiedni sposób, żeby mieć to wsparcie i żeby nie bać się doradcy, nie bać się prawników, tylko pozwolić sobie na czas, na odpowiedni research, pozwolić nam pracować i być beneficjentem tego, tego jakby tego wolniejszego podejścia do tej całej współpracy, nie próbować pewnych rzeczy robić sam, sami i wiedzieć po prostu, z kim się współpracuje. Czy to, jak buduje deweloper, jest dla mnie istotne? Jasne. Ale czy zastanawiamy się w ogóle, jak będzie wyglądać infrastruktura wokół naszej inwestycji? Gdzie powstaje nowa autostrada, a może lotnisko? Gdzie wysypisko śmieci? Gdzie będzie przebudowa kanalizacji? O tych kwestiach praktycznie w ogóle nie rozmawiamy. My oczywiście o nich mówimy, ale Państwo o to nie pytają, więc my wychodzimy dosyć często, jeżeli tylko dadzą mi Państwo nam na to przestrzeń, właśnie w te tematy wchodzimy infrastrukturalne, co uważamy jest absolutnie kluczowe. Znamy inwestycje nawet w Bavaro, gdzie jest niedaleko wysypisko śmieci. Proszę sobie wyobrazić, co przeżywają klienci, którzy no, w zależności od wiatru rano przy porannej kawie odczuwają zapachy właśnie stamtąd pochodzące. Także Istotna absolutnie sprawa to to, żeby sprawdzić, nam pozwolić działać dla Państwa, taką analizę wykonać, gdzie Państwo kupują, a nie tylko co kupują. Czy nasi klienci potrafią sami kupować sobie nieruchomości? Potrafią, bo bardzo często jesteśmy w takiej sytuacji, że pomagamy kupić drugą nieruchomość. No powoduje to przede wszystkim takie często zabawne sytuacje, że okazuje się, że kupili e, nieruchomość, ale wynajmują nas do tego, żeby jeszcze raz przenegocjować umowę zakupu. Kupują często na rynku pierwotnym, więc mamy jeszcze powiedzmy rok czy półtora do tego, że nieruchomość się wybuduje. Znamy takie przypadki, że wchodzimy w proces troszeczkę już później niż trzeba, ale również podejmujemy się takich sytuacji. Ograniczmy sobie to do minimum i wygooglujmy Dominikana, dobra agencja albo jak kupić nieruchomość, traficie Państwo do nas i jeżeli będziecie swoich znajomym polecać Dominikanę, to po prostu no, warto to robić, bo właśnie wracacie często do nas z prośbą o zrobienie czegoś, co nieopatrznie wkradło się często do umowy, a nie pomagał Państwu ktoś, kto po prostu wiedział, jak je czytać. Czy najlepszym negocjatorem umowy zakupu nieruchomości jest sam klient? Nie pytają nas Państwo o, o margines negocjacji, bo się po prostu nie poznaliśmy odpowiednio wcześniej. Pytają nas Państwo często po już podpisaniu promesy. To jest bardzo zły pomysł. Jakby chcemy coś kupić, dajmy szansę temu człowiekowi, który się trochę zna, trochę tego dewelopera już poznał, ma e, jakiś taki poziom porównania do innych nieruchomości, do innych inwestycji i jest w stanie Państwu powiedzieć, ok, tu mamy dwa procent do negocjacji, tutaj jeden, tu na pewno nie wynegocjujemy niczego, a tam może dziesięć. Znamy się z tymi deweloperami, wiemy, jaki mają margines negocjacyjny, potrafimy to wykorzystać. To jest bardzo, bardzo kluczowy element. Margines negocjacyjny wiemy w większości, w większości inwestycji, jaki on po prostu jest. Uwielbiamy naszych klientów przede wszystkim za to, że możemy się czasami poczuć jak edukatorzy rynku nieruchomości. Bo czy najlepszym prawnikiem w pokoju, gdzie jest deweloper i kupujący, jest ten kupujący? No nie jest. Właśnie już to pewnie mówiłem wielokrotnie na, na, na różnych filmach, że poprawiamy po, po naszych klientach zapisy i właśnie tu bardzo apelujemy, żeby pozwolić naszym prawnikom, czy, czy to chociażby nawet nam w takich bardziej lekkich tematach oddać umowę do przenegocjowania. Wiemy, który deweloper na co stawia i jakie są rzeczy, które tam muszą być. Który deweloper ma taki margines e, współpracy z prawnikiem, że godzi się na pewne kwestie.
Nie wykorzystujemy oczywiście tej wiedzy w sposób taki każdorazowy, natomiast jeżeli widzimy, że Państwu zależy na jakimś elemencie, albo my czujemy, że to się powinno znaleźć w umowie, od razu Państwo od nas dostają taki pakiet informacji, że w danej umowie trzeba to przenegocjować i ona po prostu dla Państwa w przypadku rynku pierwotnego jest absolutnie istotna, bo będą Państwo przez kolejny rok czy dwa spać spokojniej, że jest dobrze przenegocjowana. Czy mogę dać bardziej oczywistą radę w kwestii wybrania agenta, jak to, że my po prostu mamy informacje o nieruchomościach w ilościach no, nieskończonych? No chyba nie. Kupujący, który tutaj przyjeżdża na wakacje bardzo często, no, widzi jakiś billboard, wchodzi do danej inwestycji, na budowę, do biura budowy i czasami się decyduje i kupuje. Nie wie o tym, albo nie chce wiedzieć, albo jest tak zachwycony pięknem Dominikany, że podejmuje decyzję już teraz. Czasem my, jak dowiemy się, czy przy drugim zakupie, albo poznajemy się przy okazji po pół roku, przy innej okazji, dowiadujemy się, że mógł w zasadzie wybrać coś innego, coś lepszego i nawet to się czasami dzieje, że sprzedajemy nieruchomość, którą kupił pół roku wcześniej sam i przez to, że mamy pełne spektrum fajnych, nowych projektów deweloperskich w rejonie Punta Cana, Bayahibe, Cap Cana, no powoduje, że następnym razem po prostu się do nas zwraca, bo wie, że damy mu najszersze możliwe spektrum, najwięcej ofert i ten wybór spowoduje, że będzie po prostu zwyczajnie bardziej zadowolony ze swojego zakupu, z podjętych decyzji. Wydawałoby się, że zakup nieruchomości to jest prosta sprawa. Natomiast ten film pokazuje i ten szereg aspektów, które w nim poruszam, że jest dokładnie odwrotnie. Jednym z tych elementów, które tak najbardziej elektryzują, to jest ten wzrost inwestycji. Jakieś legendami obrosły piętnaście procent, dwadzieścia procent. No, nie wydarzy się to, jeżeli sami nie będziemy tu mieszkać i w zasadzie poświęcimy się administrowaniu tej nieruchomości. Natomiast możemy też spróbować dobrze policzyć. Każdemu naszemu klientowi, z którymi pracujemy, pokazujemy Excela, gdzie są wyszczególnione wszystkie koszty, potencjalne przychody, które możecie sami sprawdzić, szukając podobnej nieruchomości, którą chcecie kupić, szukając jej na Airbnb na przykład, czy Booking i zobaczycie, jakie są de facto przychody w jakimś konkretnym okresie danego roku. Wrzucamy to do Excela, wyskakuje nam na końcu wynik procentowy i bez żadnych wątpliwości wówczas podejmujecie decyzję, ok, będę miał z tego sześć procent, siedem procent, osiem procent realne tutaj do uzyskania, czasem i dwanaście procent, w zależności co kupicie, na jakiej okazji, ale przede wszystkim pozwólcie sobie to spokojnie policzyć. My wiemy, co trzeba do takiego Excela wpisać po stronie kosztów i po stronie przychodów. Dlaczego tak ważne jest, żeby agenta mieć, wynająć i mieć do niego zaufanie?
No, znamy te przypadki z różnych miejsc w Dominikanie, kiedy nasi klienci kupili, zanim nas poznali. No, rzeczywiście zdarza i pracujemy dopiero kilka lat, a mają nieruchomość kupioną zanim nas poznali. To to, że ktoś im opowiedział, że trzeba kupić już tu i teraz, bo za chwileczkę kończą się nieruchomości, kończą się apartamenty w tej inwestycji. Co to powoduje? No, powoduje to taką gorączkę z naszej strony, że za chwileczkę nam ktoś coś, ktoś coś odbierze, ucieknie i, i kupujmy to. Są obiecane jakieś zwroty z inwestycji, wzrost wartości i tak dalej, i tak dalej. My zawsze pokazujemy dokładne informacje od dewelopera, ile jeszcze zostało nieruchomości. Nie ponaglamy, właśnie dlatego, żeby takiego zarzutu nigdy nie mieć, że powiedzieliśmy coś, co się po prostu nie wydarzyło. I rzetelnie do tego podchodzimy, aby wiedzę, którą my mamy, dostał jeden do jednego kupujący i podjął decyzję w oparciu o jak najlepsze przesłanki, jak najbardziej prawdziwe, bez najmniejszych wątpliwości. Podsumowując, jesteśmy gotowi do współpracy z nawet najcięższym klientem, najtrudniejszymi kwestiami, w, które powodują, że musimy zrobić naprawdę głęboki research, dokładnie sprawdzić wszystko dwa razy, mieć wsparcie prawnika, księgowego, notariusza czy, czy banku, ale z chęcią to zrobimy. Dominikana to nasza pasja, lubimy to robić, kochamy to miejsce i z przyjemnością się poświęcamy tej pracy. Uważamy, że jest fascynująca, ale jesteśmy też legalistami i uwielbiamy pracować w oparciu o pewną strukturę, która jest przewidywalna również dla państwa, dzięki czemu no, nie ma nigdy wątpliwości, co się wydarzy, ile to kosztuje, czego mogą Państwo od nas oczekiwać i jak to się potencjalnie dobrze skończy, a jakby, nie daj Boże, coś było nie tak, to wszystko mamy ładnie spisane w umowie i jesteśmy na to przygotowani, śpimy spokojnie, jesteśmy bezpieczni. Gorąco zapraszamy. Proszę subskrybować nasz, nasz kanał na YouTube, jesteśmy na Instagramie, bardzo mocno na Facebooku, od niedawna na TikToku, na LinkedInie i przede wszystkim w Dominikanie.